Dzień dobry Państwu, Jacek Ożóg. To jest kolejna rozmowa dla kanału Instytutu Verba Veritatis. Dzisiejszym gościem moim i Państwa jest ksiądz Tadeusz Isakowicz-Zaleski, znany Państwu doskonale, nie trzeba przedstawiać. Dzień dobry księdzu, szczęść Boże.
Dziękuję bardzo, szczęść Boże.
Dlaczego od wielu lat ksiądz jest tak zdeterminowany do mówienia o agenturze komunistycznej w Kościele? Czy to wynika z księdza indywidualnej historii, czy wchodzą tu w grę również inne czynniki?
To wynika raczej z moich doświadczeń jako historyka Kościoła i uczestnika życia społecznego w czasach Solidarności, kiedy zakończył się komunizm w Polsce, przynajmniej tak teoretycznie się zakończył, mnie się wydawało, że sprawa jest zamknięta, ale z relacji różnych moich znajomych zacząłem się dowiadywać, że dopiero teraz, czyli po roku 1990, ukazują się różne trudne sprawy. I kiedy w 2005 roku otrzymałem swoje akta, wówczas zrozumiałem, jak wielkim kłamstwem było zapewnienie Czesława Kiszczaka, że to wszystko jest spalone i zniszczone. I postanowiłem to opisać. Natomiast uważam, że to jest przede wszystkim oddanie prawdy tym czasom. Natomiast ważna jest także druga sprawa, czyli pokazanie, na czym polegała walka zła z dobrem i dlaczego dobro zwyciężyło, a więc pokazuje również postawy heroiczne i myślę, że to jest dopiero wtedy obraz prawdziwy, który może być, tak jak cała historia, nauczycielką dla następnych pokoleń. I to był mój główny motyw, aby młode pokolenia poznały prawdę o tych czasach.
Jak w tej chwili, w dzisiejszych czasach wygląda sytuacja z demaskowaniem agentury?
Moim wielkim rozczarowaniem było to, że po roku 90. Ani rząd, ani poszczególne instytucje nie podjęły rozliczenia z komunizmem. Tu nie chodziło o skazywanie przestępców, chociaż oczywiście pewne procesy sądowe powinny być prowadzone, ale nie pokazano, czym naprawdę był komunizm i jakimi metodami się posługiwał. I dlatego ukazanie agentury, która była w różnych środowiskach, no było rzeczywiście sprawą bardzo ważną. Niemniej pokazanie także, jak funkcjonowała Służba Bezpieczeństwa, jak jeszcze inne instytucje, którymi władał PZPR, wyrządzały krzywdę społeczeństwu. Myślę, że można było to zrobić w ciągu najbliższych pierwszych lat, natomiast im dalej od tych czasów, tym to są bardziej zadawnione sprawy, bardziej bolesne i przykro mi to mówić, ale w Polsce bardzo wielu osobom zależało na tym, aby nie pokazać tej prawdy. Nie tylko agentury, ale nie pokazać, czym naprawdę był komunizm. I dzisiaj mamy taką sytuację niejasną. Pewne rzeczy są już powiedziane, niektóre ciągle są ukrywane. Jest dużo chaosu, dużo fałszywych informacji. Natomiast dla oczyszczenia atmosfery społeczeństwa powinno się raz na zawsze te sprawy ujawnić i przeprowadzić całkowitą i głęboką lustrację, która niestety do tej pory nie nastąpiła.
Kiedy porusza się te zagadnienia na forum publicznym, niedoceniane i jakby niemedialne są te sylwetki księży, którzy nigdy nie ulegli bezpiece, księży niezłomnych. Które z tych postaci są księdzu najbardziej bliskie i najbardziej księdza poruszyły?
Kiedy rozpoczynałem pracę nad swoją książką Księża wobec bezpieki, to moim celem było nie tylko pokazanie agentury w Kościele i nie tylko pokazanie tego systemu zła, czyli jak działała SB i tego typu służby komunistyczne, ale również pokazanie tych niezłomnych postaw. I gdyby dzisiaj podsumować tą książkę, jak i inne badania, to możemy powiedzieć, że 90% duchownych zachowało się w sposób bardzo godziwy. Kiedyś miałem taką sytuację, że przeczytałem akta duchownego, którego bardzo dobrze znałem, który czterokrotnie nie dał się wciągnąć we współpracę z SB. Był to bardzo zwykły ksiądz, proboszcz niewielkiej parafii. Ja do niego pojechałem i opowiedziałem mu tą historię. On to oczywiście wszystko potwierdził. Natomiast to, co było dla mnie budujące, że on to uważał za rzecz normalną, czyli po prostu nie dać się komunistom, nie ulec, nie dać się zaszantażować, czyli po prostu żyć godziwie, aby nie było żadnych tak zwanych haków. I ta jego postawa była bardzo budująca. I myślę, że statystyczny ksiądz w Polsce W podobny sposób się zachowywał, czyli z jednej strony przestrzegał wszystkich przykazań i reguł życia w społeczeństwie, a równocześnie, kiedy przychodzili do niego SB-cy, po prostu odmawiał. Natomiast ci, którzy ulegli, no to jest niestety pewna część, około 10%, może trochę więcej, no którzy wykazali się niestety słabością bądź po prostu pewną hipokryzją. Oczywiście w mojej książce opisuję też takie sztandarowe postacie, jak ksiądz Kazimierz Jancarz z Nowej Huty, czy ksiądz Adolf Chojnacki, kapelan środowisk niepodległościowych i Konfederacji Polski Niepodległej, ale też pokazuję postawy zwykłych kapłanów, którzy w chwili próby no, byli na tyle odważni, że nie ulegli złu. Pokazuję też postawy księży, co trzeba też we wszystkich opracowaniach pokazywać, a więc tych, którzy ulegli, ale którzy w pewnym momencie na tyle mieli siły duchowej, że się zerwali współpracę. Więc tutaj nie ma takich bardzo zero-jedynkowych postaw, ale są różne sytuacje. Niemniej jednak myślę, że Kościół nie ma czego się wstydzić i dlatego się dziwię, że Kościół nie chciał przeprowadzić lustracji, ukrywając niektórych ważnych tajnych współpracowników SB, zapominał także o tych, którzy zachowali się w sposób bardzo godny.
Co tracimy, nie wyjaśniając tych zagadnień z przeszłości? Czy to jest aż takie ważne dzisiaj, kiedy wielu z tych księży już nie żyje, inni udali się na emeryturę, a jeszcze inni są sukcesywnie zastępowani przez nowych biskupów i prezbiterów?
Zawsze tracimy, jeżeli ukrywamy jakiś fragment historii, bo przecież ta historia jest bardzo skomplikowana, ale jest również pouczająca. Więc jeżeli byśmy całkowicie wymazali z naszej pamięci lata komunizmu, no to przede wszystkim nie bylibyśmy w stanie ocenić, czym był komunizm i ile wyrządził zła. Nie byłoby ukazane to imperium zła w postaci różnych powiązań między funkcjonariuszami SB a ich tajnymi współpracownikami i ukryte byłyby też postawy szlachetne. Co daje nam natomiast pokazanie tego wszystkiego? Przede wszystkim jest to przekaz dla młodego pokolenia, kiedy bardzo wyraźnie pokazujemy młodym, że zło istnieje i że trzeba być odpornym na to zło. Myślę, że najlepiej to zrozumieli ewangeliści 2000 lat temu, opisując Wielki Tydzień, czyli obok rzeczy chwalebnych pokazali zdradę Judasza i zaparcie się świętego Piotra. Kiedyś pan Joachim Gauck, szef ówczesnego Instytutu Niemieckiego, a późniejszy prezydent Niemiec, na jednym z panelów dyskusyjnych w mojej obecności powiedział, że gdyby ewangeliści chcieli ukryć tą prawdę, no to oczywiście mogliby to zrobić i dzisiaj byśmy nie wiedzieli, kim był w ogóle Judasz. Natomiast dlaczego pokazali tą prawdę? Po pierwsze, byli wierni przesłaniu Chrystusowemu, poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli, a więc prawda, a nie przemilczenie czy fałszowanie historii. Po drugie, w genialny sposób pokazali różnicę między Judaszem a świętym Piotrem. Jeden zdradził i drugi zdradził. Z tym, że Judasz nie znalazł drogi do pojednania się z Chrystusem i popełnił samobójstwo, a więc kolejny grzech. Natomiast Piotr znalazł drogę do pojednania się z Chrystusem i został pierwszym papieżem. Ja tutaj zadaję też takie pytanie retoryczne. Gdyby święty Piotr kłamał, czy Chrystus uczyniłby z niego papieża? Myślę, że nie. I to jest właśnie pokazanie, że zło zawsze istnieje, upadki są, ale są różne drogi do tego, jak należy się zachować później. Więc ta droga prawdziwa to jest droga świętego Piotra, więc nawróconego, no, można powiedzieć zdrajcy tego, co zaparł się Chrystusa, który potrafił jednak to zło później naprawić. I myślę, że to jest nauka ponadczasowa, która trafia do wszystkich pokoleń, bo dzisiaj młodzi księża, czy w ogóle świeccy, no już na szczęście nie spotykają się z komunizmem, ale są inne systemy lewackie czy libertyńskie, no niezależnie jak będziemy je nazywać, które starają się zniszczyć dobro. I więc myślę, że ta odporność na działanie złych sił powinna być w każdym pokoleniu. I tego właśnie uczy nas historia.
Jak powinien wyglądać przebieg i konsekwencje lustracji w Kościele?
Jak wspomniałem, bardzo żałuję, że tuż po przejęciu władzy w Polsce, czyli po roku 1990, nie doszło do pełnej lustracji, do otwarcia wszystkich akt SB. Może młodzi już tego nie pamiętają, ale za czasów tak zwanego Sejmu Kontraktowego Powstała czteroosobowa grupa, na czele której stanął Adam Michnik, późniejszy szef Gazety Wyborczej, która miała otwartą drogę do tych archiwów. Nie wiemy, co oni tam robili, co poznali, co wynotowali z tych archiwów i później ta komisja stwierdziła, że nie ma sensu badać te akta. Co więcej, Adam Michnik i to środowisko, dla którego Michnik jest bardzo ważny, czyli to środowisko lewicowe, powiedziało, że lustracji nie należy przeprowadzać. A każdy, który by chciał poznać te archiwa, no to jest jakiś oszołom, mściciel, człowiek niegodny. I myślę, że to był zasadniczy błąd. Co więcej, Kościół uległ tej pewnej presji, co więcej, uwierzył w tak zwane kłamstwo Kiszczaka, czyli w jego zapewnienia, że archiwa Wydziału IV SB, który zwalczał Kościół, że te archiwa są spalone. I okazało się 15 lat później, że są bomby z opóźnionym zapłonem. Kiedy powstał Instytut Pamięci Narodowej i zaczął ujawniać te akta, no to wtedy mogliśmy się przekonać, że ludzie niegodni, którzy byli agentami SB, zostawali biskupami, że wiele spraw współpracy miało podłoże różnych skandali obyczajowych, zwłaszcza na tle homoseksualnym. I to były już niestety bardzo bolesne wrzody, które pękały i pękają do dzisiaj, bo przecież ciągle słyszymy, że ten czy inny duchowny czy ważna osoba w kościele no ma jakąś bardzo pokręconą, mówiąc najdelikatniej, przeszłość i ze strony współpracy z SB, i ze strony zachowań moralnych. I myślę, że stało się źle, że Kościół nie miał na tyle siły duchowej, wewnętrznej, żeby sam przeprowadzić lustrację. Ja zawsze byłem zwolennikiem autolustracji, czyli żeby Kościół sam to przeprowadził, no tylko ukrywając, tuszując pewne sprawy, dochodziło do większych jeszcze skandali.
Czy znane są księdzu przypadki przyznania się do winy i dokonania pokuty przez osoby duchowne, które współpracowały ze Służbą Bezpieczeństwa?
Tak, znam, chociaż to są bardzo nieliczne przypadki.
Spośród moich przyjaciół, współpracowników znam jeden taki przypadek, że jeden z kolegów księży, który wyjeżdżał za granicę, bo wybrał posługę duszpasterską już poza Polską, zresztą świadomie to zrobił, przyszedł do mnie i powiedział, że był tajnym współpracownikiem, że donosił na mnie i na wspomnianego księdza Kazimierza Jancarza w Nowej Hucie i przeprosił. I myślę, że to jest bardzo szlachetna postawa. Także spotkałem ludzi świeckich, którzy potrafili się czy to pośrednio, czy bezpośrednio, mówiąc to często w cztery oczy, w jakiejś szczerej rozmowie powiedzieć, że współpracowali, że donosili i że tego żałują. No i to jest właśnie ta droga świętego Piotra. Ja mam wielki szacunek do tych ludzi, którzy to potrafili uczynić. Natomiast no niestety większość przypadków polega na tym, że się zaprzecza. To jest takie ustawiczne mówienie, że w ogóle nie współpracowałem. Kiedy się pokazują jakieś akta, no to mówią, no tak, ja podpisałem, ale nie donosiłem. Później następne akta, no to donosiłem, ale nikomu krzywdy nie wyrządzałem. I to ustawiczne zaprzeczanie, taka hipokryzja, tak jak swego czasu powiedział to prezydent Stanów Zjednoczonych Bill Clinton, paliłem marihuanę, ale się nie zaciągałem. No to jest takie trochę dziecinne, ale niestety bardzo często ludzie, którzy uwikłani byli w zło, tkwią nadal w tym wszystkim, kłamią, oszukują i także trzeba pamiętać, że pomaganie im w tym kłamstwie jest rzeczą złą, bo to właśnie chodzi często, żeby on miał odwagę rozliczyć się ze swoją przeszłością, powiedzieć słowo przepraszam i wrócić do społeczeństwa i do Kościoła, a takie życie w kłamstwie moim zdaniem do niczego nie prowadzi. To jest właśnie droga Judasza, który miał świadomość popełnionego grzechu, ale nie potrafił się pojednać z Chrystusem.
Dziękuję księdzu bardzo za rozmowę. Gościem Instytutu Verba Veritatis był ksiądz Tadeusz Isakowicz-Zaleski.
Panie profesorze, w nawiązaniu do odcinka z księdzem Tadeuszem Isakowiczem-Zaleskim chciałabym poprosić pana o komentarz do takiego stwierdzenia, które padło, które powiedział ksiądz, że Kościół sam sobie strzelił w kolano, nie przeprowadzając lustracji. Co pan profesor na to?
Szanowna pani redaktor, szanowni państwo, niewątpliwie ksiądz Tadeusz Isakowicz-Zaleski ma tutaj rację, twierdząc, że brak lustracji przeprowadzonej skutecznie w Kościele katolickim powoduje szereg problemów. Powoduje to, że cały czas wychodzą nowe historie na jaw, które być może mielibyśmy już dawno za sobą, jeśli Kościół uczciwie rozliczyłby się z przeszłością komunistyczną. Jest to tym bardziej uderzające, że zdecydowana większość duchowieństwa, kapłanów ma za sobą chwalebną przeszłość, a te problemy lustracyjne, można powiedzieć, dotyczą jedynie od 10 do 15% duchowieństwa funkcjonującego w PRL. Więc jeśli się to porówna z innymi grupami społecznymi, jest to relatywnie niewielka liczba, relatywnie niewielka, na przykład jak się porówna ze środowiskami dziennikarzy, twórców, naukowców. Te liczby mówią jasno, że zdecydowana większość księży wyszła obronną ręką z systemu komunistycznego, więc tym bardziej należałoby pokazać te przypadki osób, które uwikłały się w agenturalne powiązania z aparatem bezpieczeństwa, żeby bohaterstwo, czy też takie normalne zachowanie, bo wielu księży, którzy odmówili współpracy, mówili, że to było dla nich czymś naturalnym, że nie współpracuje się z wrogiem, nie współpracuje się z komunistami, nie chce się donosić na własnych współbraci, bo to przecież do tego się najczęściej sprowadzała współpraca agenturalna, do informowania o innych księżach. Więc tutaj naprawdę była szansa wyjaśnić to rzetelnie. Były ku temu narzędzia, powstawały komisje historyczne i diecezjalne, i ta centralna, która się miała zająć współpracą z bezpieką, potencjalną współpracą z bezpieką biskupów jeszcze wówczas żyjących i niestety nie przeprowadzono tego w skuteczny sposób. Te komisje nie dały wyników, a mielibyśmy o wiele mniej rozmaitych problemów lustracyjnych później. Sprawa ojca Hejmo by została wyjaśniona wcześniej, czy kontaktów innych wysokich rangą duchownych ze służbą bezpieczeństwa, czy w ogóle z aparatem represji w PRL, bo dotyczy to również wcześniejszego okresu. Więc naprawdę Kościół mógł zrobić to wcześniej, szkoda, że tej szansy nie wykorzystał.
No, brak tej lustracji też nie pozwala nam określić i nie pozwala nam pokazać tych procentów, tej różnicy, ilu duchownych odmówiło współpracy, jak duża była to grupa, prawda? No, to jest ten minus tego i może tak jak nie trzeba się było obawiać, prawda, tego pokazania prawdy po to, żeby móc pokazać tą wielką grupę osób, która zachowała się naprawdę jak bohaterzy w tamtym czasie. Drugi komentarz, który poproszę pana profesora, to jest komisja Michnika. To jest komisja, która dostała możliwość, która dostała wgląd do akt, pracowała 3 miesiące po to, żeby stwierdzić, że akta są niewystarczające, żeby wyciągnąć jakieś wnioski, żeby postawić zarzuty.
Najbardziej uderzające, jeśli popatrzymy na komisję, którą kierował Adam Michnik, w jej skład wchodził m.in. jeszcze profesor Jerzy Holzer, jest to, że ona nie przeprowadziła tak naprawdę żadnego raportu, żadnego sprawozdania ze swojej działalności, poza tym krótkim stwierdzeniem, że nie ma tam dokumentów, które są istotne dla państwa, czy są istotnym problemem dla funkcjonowania w bezpieczny sposób Ministerstwa Spraw Wewnętrznych. Nie wiemy tak naprawdę, co ta komisja robiła w zasobach archiwalnych po dawnej Służbie Bezpieczeństwa, po dawnym aparacie represji PRL-u. Nie znamy ani sposobu jej działania, jak często przebywała w archiwum, jakie materiały przejrzano. Nie ma po prostu raportu, który wyjaśnia zakres ich prac, więc tak na dobrą sprawę nie wiemy, co Adam Michnik i pozostali członkowie tej komisji ustalili, jaką mieli wówczas wiedzę, a to była potężna wiedza, no bo wtedy nie było archiwum Instytutu Pamięci Narodowej, nie było dostępu do tych materiałów, więc weszli, można powiedzieć, w zakres wiedzy unikalnej zupełnie na tle pozostałych partnerów politycznych, no bo Adam Michnik był wówczas czynnym politykiem, później też i równocześnie redaktorem naczelnym największej opozycyjnej prasy, Gazety Wyborczej, która powstała, jak wiemy, jako, można powiedzieć, Trybuna Solidarności. A więc on posiadał wiedzę, której nie mieli politycy i pytanie, co z tą wiedzą robił. Nie wiemy tego, nie umiemy tego powiedzieć, ale biorąc pod uwagę jego negatywne podejście do lustracji, możemy założyć, że na pewno wykorzystywał ją do różnych własnych celów.
I taka towarzyszące temu kłamstwo Kiszczaka, jedno z wielu, na temat tego, że wszystkie akta zostały spalone. A po 15 latach te akta zaczynają, większość z nich, czy nie wiemy dokładnie, ale wypływa na światło dzienne.
Tak, Czesław Kiszczak mówił o tym, że większość akt dotyczących działalności Kościoła katolickiego, bo w tej sferze się poruszamy, została zniszczona.
Tak.
I niewątpliwie pod tym względem miał rację, bo duża część materiałów archiwalnych została zniszczona w latach 1989-90. Robili to oczywiście ludzie, którzy podlegali Kiszczakowi i oczywiście prawdopodobnie na jego ciche polecenie, tak żeby wyczyścić najbardziej kompromitujące elementy oficerów Służby Bezpieczeństwa. Też nie wiemy, jaka część tego zasobu została sprywatyzowana przez funkcjonariuszy SB. No i też nie wiemy, jaką część tych akt zachował sam Czesław Kiszczak. Znamy jeden przykład słynnych akt TW Bolka Lecha Wałęsy, gdzie Kiszczak trzymał to u siebie w domu, prawda? Więc to jest przykład tego, że owszem, duża część materiałów została zniszczona, ale nawet to, co się zachowało, to, czym dysponuje teraz Archiwum IPN, pozwala na odpowiedzi na różne pytania dotyczące metod pracy operacyjnej SB wobec Kościoła, tego, jaki był właśnie zakładany przez SB stopień infiltracji struktur kościelnych, czy też odpowiada na pytania odnośnie współpracy niektórych z duchownych ze służbą bezpieczeństwa, z tego powodu, że niektóre materiały się zachowały. Część z nich zachowała się zupełnie przypadkiem, na zasadzie takiej, że materiały trafiały do archiwum i te materiały były niszczone w ostatniej kolejności, bo niszczono głównie dokumenty będące w tak zwanym bieżącym użytku, czyli sprawy, które się nie zakończyły. Dotyczy to szczególnie lat 80. i z tej dekady mamy najmniej materiałów dotyczących Kościoła katolickiego.
Czy myśli pan profesor, że jesteśmy w stanie, czy kiedykolwiek będziemy w stanie ocenić, jak dużo tych cennych dokumentów zginęło, jak wiele zostało zniszczonych, a jak stosunkowo to, co mamy teraz?
Pani redaktor, no myślę, że to jest na głębokie badanie tego, co zostało w archiwum IPN, żeby ocenić, jak wielu materiałów nie ma. Są częściowe studia na temat tego, co zostało zniszczone w 1989 roku, na przykład dla archiwum poznańskiego, więc to nam pozwala na formułowanie pewnych hipotez. Ja bym oszacował, że przynajmniej 70% materiałów archiwalnych dotyczących inwigilacji Kościoła zostało zniszczonych.
Rozumiem. 90%, około 90%, ksiądz Tadeusz tutaj wspominał o tym, że około 90% duchownych odmówiło współpracy.
Trzeba to doprecyzować, to stwierdzenie, bo nie wszyscy też byli szantażowani, czy byli próbowani, czy SB próbowała pozyskać ich do współpracy, no bo byli też duchowni, którzy nie znajdowali się w orbicie zainteresowania aparatu bezpieczeństwa, choćby z tego względu, że na przykład byli dość wiekowi, czy byli w parafii, w której niewiele się działo, ale każdy ksiądz był inwigilowany, każdy ksiądz miał zakładaną tak zwaną teczkę ewidencji operacyjnej na księdza i gromadzono tam wszelkie materiały dotyczące danego duchownego, więc można jasno powiedzieć, że cały stan osób konsekrowanych, osób duchownych w Polsce był inwigilowany przez SB. To ile osób było nakłanianych do werbunku, nie jesteśmy w stanie tego dokładnie ocenić, bo tak jak była mowa, nie wiemy, ile materiałów zostało zniszczonych, ale no jasno wynika z tego, co wiemy, że około 10-15% udało się pozyskać do współpracy agenturalnej i moim zdaniem nie jest to wysoka liczba. Nie jest to wysoka liczba, jak się właśnie porówna to z innymi grupami społecznymi funkcjonującymi w Polsce Ludowej. No mam na myśli tu szczególnie elity intelektualne, choćby środowisko dziennikarskie, gdzie liczba agentury no, była wielokrotnie większa niż w przypadku duchowieństwa.
Tak, no niestety ten brak lustracji też doprowadził do tego, że osoby, które nie powinny piastować funkcji osób duchownych, później też nie mogliśmy, nie mieliśmy na to wpływu. Więc to ogromna niekorzyść też i dla naszej historii, i dla całego Kościoła.
Przede wszystkim tu najważniejszym problemem jest to, że Kościół nie stanął w prawdzie, nie pokazał tego, jak wyglądało jego funkcjonowanie w okresie Polski Ludowej, mimo że była na to szansa. Powoływano owe komisje historyczne, które miały dostęp do materiałów po dawnej Służbie Bezpieczeństwa i mogły określić przynajmniej, kto współpracował, dlaczego, jakie były motywacje, a nigdzie nie mamy ujawnionych tych raportów, w których stwierdza się, jaki był właśnie stan współpracy duchowieństwa na danym terenie z dawnym aparatem bezpieczeństwa. To jest po prostu zaniedbanie, którego już nie jesteśmy w stanie odrobić. Oczywiście jako historycy prowadzimy ciągle badania dotyczące tej problematyki, ale to jest też nieco za późno z tego względu, że czasami nie ma możliwości porozmawiania ze świadkami czy porozmawiania z samym zainteresowanym księdzem, który podjął współpracę, bo albo nie żyje, albo już jest w takim stanie zdrowia, że nie jest w stanie udzielić relacji, która nam coś wyjaśni.
Panie profesorze, bardzo dziękuję za ten komentarz, a Państwa serdecznie zapraszam do oglądania kolejnych materiałów Instytutu Verba Veritatis.